Siemanko, z tej strony Polski Chester YouTube i ze mną jest yy, Amo dwieście dwadzieścia i dwieście dwadzieścia, bo można tak napisane.
Albo dwa zero.
To mogłeś napisać dwa słownie. To byś y, ci ludzie... Y, to dwieście dwadzieścia masz. A i o, mój kolega zaraz wbije, na razie go, bo on sobie chce pelerynkę. Mam nadzieję, że to szybko zrobić, tak?
No ja bardzo szybko robię pelerynki.
No to akurat sobie jakieś...
O, przesłało. Już przesłało. Mam aktualnie więcej filmików od ciebie.
No, ym, ja teraz pójdę na klepę z gościem. Dead headshot. Dobra, ona mi sześć H P zabiera, a ja osiemnaście na razie. trzynaście, siedemdziesiąt dwa i dead, deadnęła. No, i chyba rozwaliliśmy. No, teraz robimy zadanie w karczmie. Y, na przykład czas trwania trzy dwadzieścia. To musimy wybrać to chyba pierwsze. trzy, dwa, trzy minuty i dwadzieścia. To pogadamy przynajmniej. Chyba cię ty nie będziesz na odcinku.
Będę! Nie gadaj, że nie będę, bo będę. To bardzo szybko robię pelerynki.
A to właśnie mm, to pogadamy.
No.
Na przykład. Ej, ile ty w tą grę grałeś, że masz pięćdziesiąty trzeci? Od ośmiu lat do ilu?
Yy, no do dziesięciu, dwa lata.
No, to super.
A trzy, bo w marcu będę miał już jedenaście. To niecałe trzy.
No, to dobrze. Jak spodoba wam się seria, będę robił y, jeszcze jedną serię zrobię. No to pogadamy sobie chwilę, a ja sobie popykam na telefonie. Chwilę.
A czemu?
No, bo cze, czas, czas, czas mnie czeka, bo muszę dwie minuty poczekać do zadania. Cztery musiałem czekać. Trzy, trzy, trzy. To, chwi- to możemy gadać i na fanpage'a wbiję. Ej, wiesz jak nagrywać tele, y, telefon? Bo ja nie.
Tam trzeba jakiś po- program na telefon pobrać.
No też słyszałem coś.
Bo, bo ja bym jakąś serię na telefonie zrobił.
Mam Kepkal Mareziego, wiesz co to Kepkal?
No.
No to ja mam Kepkal Mareziego jako pelerynkę.
No super, ja!
E, zdjęcie chłopie mam.
No wiem, wiem, wiem. Y, ja sobie gram właśnie w połu teraz. Na moim telefonie.
Połu, serio w połu. Już lepszej gry nie mogłeś wymyślić. Połu.
No, będę nawet let's play chyba z tego nagrywał.
Let's play z połu. Jak można nagrywać let's playa z połu?
No po prostu.
A wiesz jak się Rez, Rezi nazywa? Tak naprawdę?
Wiem, Remigiusz Wierzgoń, na nazwisko Wierzgoń.
No, skąd wiedziałeś?
No, dawno już widziałem. To jest mój na ulubiony youtuber. To wow.
Ja też wiedziałem. Remigiusz!
No wiem! Znasz...
Ja do siebie mówię.
Znasz Remigiusza Maciaszka?
Nie.
Dam, żeby Paul spał, bo jest zmęczony. I hajsu przez niego nie mogę zrobić.
Ja sobie zrobię pelerynkę z y, tym, z face'em.
Ty też fajna. Ja, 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 ja mówisz, że pelerynki są na zamówienie, to zrobisz mi kiedyś z G T A pięć.
No, chcesz mieć obraz, chcesz mieć napis czy obrazek jakiś?
Napis, raczej obrazek. Ale kiedyś. O, właśnie klepią się, to... Yy, klepią się, to już właśnie wracam.
Startowałem. Czy ty nagrywasz?
No, nagrywam, nagrywam. Właśnie teraz patrzę, jak się klepią. Dobra, sklepałem. Już mam czwarty poziom. Ulepszę sobie siłę. No i teraz chyba idziemy jeszcze jedną robić. Już pięć minut nagrywam. To...
No, mam wielki napis F, Facebook.
No fajne. Okropny drań. Konwoj. Czas trwania pięć minut. No to już nie zdążę.
Robię.
Cowboy.
A, pięć.
To zdążę jeszcze. Już robisz mi pelerynkę?
No.
A nie, nie wiesz jaki obrazek potem.
Wiem, taki bardzo fajny ci znalazłem.
No duży. Ej, jak, jak będziesz z, zrobisz, to ubierz się w tą pelerynkę, co nie? I prześlij mi screena, jak wygląda, dobra?
No.
Jak wyglądasz mi?
Ale nie, ja tak nie mogę, bym musiał wszystko wchodzić w Minecraft z Zyczu, dawać, to mi się nie chce.
Szkoda.
G T A.
A ja wgrywam na stronie yy, Minecraft w życiu skiny.
No ja też.
No tam najlepiej. Rejestruję się na serwerze i jeszcze musimy poczekać pięćdziesiąt sekund. Nie pięćdziesiąt minut albo pięćdziesiąt godzin. Jo. Wow.
Ej, już jest. Grand Theft Auto.
No, mówiłem, że nie zdążysz na odcinek. On chyba nie będzie na odcinku, bo odcinek już trwa sześć minut.
No to dobra, ju-, już jestem. Witam. Zaraz udostępnię ekran dla niego, żeby tam mógł co jakiś czas pokazywać.
E, wiesz, że już nie zdążysz chyba.
To te cztery minuty, a i tak ta seria nie ma sensu, szczerze powiem.
Ma, właśnie to już będzie trzeci odcinek w niej. Nie, czwarty już. Jeszcze jeden odcinek, jeszcze jeden odcinek, jeszcze jeden odcinek.
Trzeci to jest.
No to jeszcze dwa odcinki. Jeszcze... Nie, jak to, to wstawię, to jeszcze jeden mi zostanie. I będę miał jedną serię z głowy i jeszcze Cleverbota.
No dobra, no to po tym Cleverbota rób.
No nie, symulatory. Potem muszę symulatory, bo to będzie trochę ciężkie.
Cleverbot przecież jest łatwy, będziesz po prostu klikał.
No ale, no wiem, on jest bardzo łatwy, tylko symulatory są ciężkie, bo to trzeba znaleźć grę. Wiesz, o co chodzi?
No to będziesz musiał je pobierać, żeby zagrać. To nie ma, nie ma, chłopie, żadnego sensu. Takie coś.
Ja tego nie pobieram. Ja to na necie gram. Jak jest...
Ja będę robił darmowe gry online jeszcze.
No ja też...
Bob albo Plan versus Zombie.
No, no, ja też to będę robił, Ślimak Bob, bo to śmie- fajne jest.
Wszystko naraz. Ja mam, ja mam dwie serie i mi starczy, dokończę serię, będę robił następne, tak każdy.
A ile, ile będzie seria miała odcinków?
No, ja już jestem. Ej, idę na gildię.
No, y, to wiesz, że tylko dwie minuty zostały? No już za prawie minuta. To za długo nie pogramy z nim. Nawet już chyba nie ma co zadania robić. To już chyba uc...
Możemy już kończyć.
To siemanko, już kończymy odcinek. Narka, do następnego odcinka, który zaraz będzie.
Subskrybuj.